Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Inflacja cen żywności. Gdzie szczyt? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów. Jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość, zapraszam jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści na nasze następne spotkanie Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. I oczywiście tych z Państwa, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji majowej, która właśnie trwa, zapraszam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail tutaj poniżej. Będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, nawet na Bitcoinie. Bez względu na to, czy są wzrosty, spadki, hossy, bessy, kryzysy, krachy, inflacje, deflacje i różne inne tak zwane końce świata. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Inflacja cen żywności, gdzie szczyt? Drodzy Państwo, jak widać na wykresie, który jest zamieszczony w tle, to jest indeks cen żywności tworzony przez O N Z i w tym wypadku widzimy, że na przestrzeni ostatnich dwóch lat, od początku dwa tysiące dwudziestego roku, ceny żywności na świecie wzrosły prawie o sześćdziesiąt procent. To, co się oczywiście dzieje od lutego, także jest pewnego rodzaju następnym szokiem podażowym, czyli ceny żywności e, znowu dynamicznie rosną, pokonały maksima z dwa tysiące jedenastego roku i oczywiście teraz będzie to jeden z tych głównych czynników, który będzie napędzał globalną inflację w następnych miesiącach i być może w następnym, w następnych dwóch kwartałach. I warto obserwować oczywiście potencjalny wpływ tego, gdzie inflacja cen żywności może nas zaprowadzić. Drodzy Państwo, no to, co się teraz dzieje oczywiście na inflacji jest, e, w ujęciu globalnym jest pochodną tego, co się dzieje podczas wojny, więc ryzyko geopolityczne ma teraz tutaj gigantyczny i ogromny wpływ, więc, e, wszystko może się zmienić, jeżeli oczywiście doszłoby do pewnego rodzaju porozumień, czyli deeskalacji, bądź też mogłoby się też zmienić w negatywny sposób, gdyby doszło do jeszcze większej eskalacji tego konfliktu zbrojnego. Dlatego naprawdę warto obserwować, e, wydarzenia, które się dzieją na globalnym wskaźniku cen żywności, ponieważ no, będzie miało to także spory wpływ na przykład na to, co się będzie działo w naszym, e, kraju i oczywiście w geopolityce. Plus, e, miejmy, e, także na uwadze, że osta-, za, o, podczas ostatniego takiego ro-, rajdu wzrostowego dziesięć lat temu, kiedy mieliśmy takie wysokie ceny żywności, doszło do wielkich perturbacji społecznych i politycznych, ponieważ no, arabskie wiosny w krajach północnej Afryki i Bliskiego Wschodu doprowadziły do masowych migracji cen, m-, masowych migracji ludności i, yy, i być może teraz będzie bardzo podobnie, dlatego cały świat obawia się tego, jakie mogą być implikacje wzrostu cen żywności do takich, e, poziomów, które obserwujemy teraz. Jak będzie, to jest oczywiście temat, który będzie niezwykle interesujący w drugiej połowie tego roku. Naprawdę będzie miał e, będzie rzutował na to, co się dzieje, będzie działo w gospodarce i oczywiście w polityce, bo naprawdę wielomilionowe ruchy ludności mogą mieć miejsce. No ale drodzy Państwo, inflacja cen żywności, gdzie szczyt? W najnowszym raporcie, do którego dotarłem, jest y, prognoza, która sygnalizuje, że to właśnie między drugim a trzecim kwartałem, czyli na początku trzeciego kwartału, rynek spodziewa się, że będziemy świadkami utworzenia szczytu inflacyjnego cen żywności. Ten wykres to bardzo dobrze pokazuje. Źródłem jest oczywiście O N Z, czyli Narody Zjednoczone i mniej więcej od przełomu, mniej więcej od trzeciego kwartału według O N Z-u ceny żywności za-, mają zacząć spadać. Drodzy Państwo, ale jak, ale jak widzimy tutaj na tym wykresie, wraz z każdym kolejnym kwartałem na przestrzeni ostatnich dwóch lat, z każdym kolejnym, e, rokiem były podwyższane te prognozy cen, e, żywności. No i jest także bardzo duże prawdopodobieństwo, że i ten scenariusz, który opisyna-, opisany jest na dwudziestego piątego maja, e, tego roku, także ulegnie, e, zmianie. Będziemy to także bardzo ściśle, e, monitorować. Obserwujmy zachowanie oczywiście pszenicy. Moim zdaniem jest jeden, to jest jeden z najważniejszych teraz wskaźników takich rynkowych, jak pszenica może ukształtować globalne ceny żywności. I jak widzimy na przestrzeni ostatnich, yy, dni, tutaj rynek raczej próbuje korekty spadkowej, ruchu w dół, a nie, e, ruchu wzrostowego, a to jest naprawdę informacja bardzo pozytywna, która może dać nam jednak materializację tego scenariuszu opisywanego przez O N Z w tym wykresie, który jest zamieszczany w tle. Będziemy to także bardzo, bardzo intensywnie monitorować z powodu oczywiście wielkich implik-, implikacji globalnych od gospodarki aż po, e, aż po politykę, ponieważ będzie miało to także spore znaczenie. Natomiast dzisiaj je-, jest dzień bez handlu w Stanach Zjednoczonych o dużej amplitudzie zmienności z powodu święta w Stanach Zjednoczonych. Ale pomimo tego będziemy świadkami ważnych danych makroekonomicznych, ponieważ o godzinie czternastej po-, poznamy pierwsze majowe, pierwszy majowy wstępny odczyt inflacji C P I dla Niemiec. Te dane naprawdę mają duże znaczenie i, e, zauważcie, drodzy Państwo, że jeżeli inflacja dla Stanów Zjednoczonych opisywana pod koniec poprzedniego tygodnia w materiale w piątkowym, e, zaczyna już formować swoje ek-, ekstremum, no to w tym wypadku dla Niemiec inflacja ma jednak trajektorię cały czas wzrostową, ponieważ prognoza zakłada, że inflacja jednak wzrośnie do poziomu siedem przecinek sześć do siedem przecinek cztery w kwietniu.
Dlatego yy, moim zdaniem świat już będzie także zakładał się o to, czy inflacja w strefie euro będzie kontynuowała tendencję wzrostową, czy też nie. Moim zdaniem w cenach jest kontynuacja tendencji wzrostowej, natomiast każdy spadek, każdy, każda, każdy odczyt mniejszy niż zakłada prognoza powinien być odczytany pozytywnie na rzecz e, zwłaszcza niemieckich obligacji, także amerykańskich obligacji i na rzecz gry właśnie o to, że inflacja stworzy, zaczyna tworzyć swoje ekstremum także na kontynencie europejskim. Te dane o godzinie czternastej trzydzieści są niezwykle ważne i moim zdaniem warto zwrócić uwagę na to, o na, na jakich poziomach będzie ukształtowana inflacja w maju i czy ona rzeczywiście będzie kontynuowała tendencję wzrostową. Oczywiście gdyby się okazało, że inflacja rośnie szybciej niż zakładały prognozy, to także rynek powinien na to zareagować, ponieważ mm, rozbieżność zachowania inflacji w Stanach Zjednoczonych i w Niemczech będzie sygnalizowała, że coś tutaj negatywnego dzieje się szczególnie na kontynencie europejskim, a z kolei może to przyspieszyć presję na E C B na podwyżki stóp procentowych. Jeżeli popatrzymy na rynkowe oczekiwania co do inflacji, no to moim zdaniem warto już zwrócić uwagę, że mija pierwszy miesiąc, odkąd oczekiwania inflacyjne dla Stanów Zjednoczonych zaczynają spadać. Kiedy zobaczymy na zachowanie swapów, to jednoznacznie wynika, że to właśnie mija pierwsze dwadzieścia, pierwszy miesiąc, pierwsze dwadzieścia osiem dni handlu, kiedy dynamika zachowania tych instrumentów pochodnych sygnalizuje właśnie spadek oczekiwań inflacyjnych. Więc moim zdaniem także rynek swapów gra już na to, że inflacja w Stanach Zjednoczonych tworzy swoje apogeum, swoje ekstremum i że w tym wypadku oczekiwania inflacyjne będą kontynuowały tendencję do spadków jako nowego trendu, który się pojawia w reakcji oczywiście na zachowanie amerykańskiej gospodarki. Mo-, moim zdaniem warto odnotować także ten fakt, że swapy, czyli taki rynkowy miernik oczekiwań inflacyjnych, zaczyna powoli spadać już bez względu na to, jaki termin wygasania tych instrumentów pochodnych weźmiemy pod uwagę. Moim zdaniem warto zwrócić na to uwagę, że pierwszy raz od kilku miesięcy oczekiwania inflacyjne w Stanach Zjednoczonych zaczynają spadać. Dzisiaj nie ma danych makroekonomicznych dla Stanów Zjednoczonych, oczywiście ze względu na święto w Stanach Zjednoczonych, więc handel będzie bardzo ograniczony. Moim zdaniem im bliżej końca sesji europejskiej, tym będzie gorzej na rynkach finansowych. Amerykańskie obligacje jednak obroniły poziom dwa przecinek siedemdziesiąt po danych o inflacji, które poznaliśmy w piątek. Natomiast jednak moim zdaniem wrócimy do tego tematu od jutra. Rynek się sobie przypomni o tych odczytach inflacyjnych i będziemy już się pozycjonować pod Fed, który będzie w czerwcu najważniejszym wydarzeniem praktycznie dla całego świata i tutaj gra pod to wydarzenie powinna mieć miejsce.
Amerykańskie obligacje są blisko poziomu dwa siedemdziesiąt i ten poziom powinien być wkrótce moim zdaniem testowany z dużą szansą, że zostanie pokonany. Natomiast warto także zwrócić uwagę, jak zmieniły się oczekiwania co do, e, polityki, co do potencjalnych posunięć Banku Centralnego w Stanach Zjednoczonych względem tego, jakie były oczekiwania przed, e, danymi makroekonomicznymi o inflacji P C E w Stanach Zjednoczonych. I co się okazuje, drodzy Państwo, kiedy porównamy zach-, zachowanie rynku pieniężnego na koniec, e, grudnia tego roku teraz, a przed danymi, no to widzimy nawet lekkie jastrzębie zachowanie tego rynku, ponieważ nieco zwiększyło się prawdopodobieństwo podwyżek stóp procentowych, a nie zmniejszyło. To jest bardzo interesująca informacja, no ale, yy, będziemy, moim zdaniem, będzie trzeba cały czas monitorować, chociaż zmiany nie są jakieś takie bardzo duże, to jednak zachowanie, e, rynku pieniężnego raczej wskazuje na utrzymanie, co najmniej utrzymanie jastrzębiego tonu przez, e, Fed i, e, podwyżkę stóp procentowych w czerwcu o pięćdziesiąt punktów bazowych, jak wcześniej było dyskontowane. Dlatego, yy, do tego wykresu oczywiście wrócimy jutro podczas sesji amerykańskiej. Zobaczymy, czy rzeczywiście rynek po długim weekendzie w Stanach Zjednoczonych faktycznie tak samo dyskontuje te dane, które się ostatnio pojawiły. Oczywiście te dane, e, z Niemiec, które poznaliśmy dzisiaj o godzinie, które poznamy dzisiaj o godzinie czternastej, trzy, o godzinie czternastej dokładnie. Drodzy Państwo, ale, yy, zwróć, teraz przejdźmy do indeksów giełdowych jako rynkowego, a, jako rynku, na którym naprawdę zaczyna się coraz więcej dziać z powodu bardzo dobrej sesji w piątek w Stanach Zjednoczonych. Rynek ewidentnie nie przestraszył się czterdziestu ośmiu godzin, to jest bardzo prowzrostowy sygnał. Wbiliśmy się także nad poziom cztery tysiące sto punktów, czyli do wewnątrz wcześniejszej konsolidacji, czyli wniosek jest taki, że świeca tygodniowa jednoznacznie sygnalizuje, że broni się. Cofnięcie dwadzieścia procent od swoich szczytów, czyli poziom trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt. Ge-, wygenerowana jest korekta wzrostowa, która powinna zachęcać także wszystkie inne giełdy papierów wartościowych do wzrostów. Indeksy giełdowe powinny kontynuować ruch, e, w górę. E, indeks S and P w tym wypadku ma potencjał ku temu, żeby wkrótce zaatakować, e, poziom, e, cztery tysiące dwieście punktów, ponieważ no, dynamika i impet tego w-, ruchu wzrostowego jest duży i zachęca do takiego zachowania. I, e, moim zdaniem będzie to także zachęta do tego, żeby przynajmniej przed Fedem indeksy giełdowe próbo-, spróbowały jeszcze wycisnąć jak najwięcej ruchu do góry.
W tym wypadku zmniejszenie oczekiwań na mm, podwyżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych faworyz-, faworyzują, e, spółki technologiczne, więc, e, moim zdaniem spółki technologiczne mogą próbować bardziej dynamicznie rosnąć niż indeks szerokiego rynku, czyli indeks S and P. Gdy popatrzymy na zachowanie indeksów giełdowych, e, w Azji, w tym wypadku Nikkei wyraźnie rośnie. Jest to sygnał, że, e, popyt na ryzyko faktycznie atakuje cały świat. W tym wypadku mamy do najbliższego oporu jeszcze troszeczkę miejsca i być może dopiero jutro będziemy ten poziom, czyli półroczną linię trendu spadkowego atakować. Kiedy zobaczymy na indeks giełdowy w Hongkongu, to także zaczyna on wyraźnie rosnąć po, po pokonaniu trzymiesięcznej linii trendu spadkowego. O-, ocieplenie klimatu inwestycyjnego bardzo dobrze widać w tym wypadku. E, sp-, kiedy popatrzymy na, na indeks, e, giełdowy kontynent-, kontynentalnych Chin, to w tym wypadku także widać pojawienie się popytu na ryzyko i prowzrostowe sygnały. I gdy dodamy do tego zachowanie, e, spółek technologicznych, e, w Hongkongu w porównaniu z indeksem, e, Golden Dragon notowanym w Stanach Zjednoczonych, to obserwujemy dodatkowo prowzrostowe sygnały, czyli klimat inwestycyjny moim zdaniem będzie zachęcał w Europie do popytu na ryzyko, zwłaszcza że jeszcze dodatkowo, gdy uwzględnimy zachowanie indeksu w Korei, który także ładnie rośnie i bardzo wyraźnie zaczyna już pokonywać swoją półroczną linię trendu spadkowego, no to w tym wypadku klimat inwestycyjny rzeczywiście zaczyna się ocieplać i w Europie możemy być dzisiaj świadkami wy-, wyższych otwarć z lukami oczywiście, które stworzą ważne wsparcia, punkty odniesienia na cały ten tydzień. Więc, y, moim zdaniem i indeks DAX, który w tym wypadku powinien spróbować zaatakować w najbliższym czasie swoje opory w okolicach cztery tysiące osiemset punktów, jak i indeks WIG dwadzieścia, który powinien w najbliższym czasie atakować swoje opory w okolicach tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Dzisiejsze poziomy, e, otwarcia powinny dać nam lukę, które będą, e, ważnymi punktami odniesienia na następne dni. Jeszcze wracając tutaj do Europy, to szeroki to indeks spółek tych największych w Europie, b-, szerszy, szersza perspektywa na nie, na europejskie akcje, także zachęca do pe-, perspektyw optymistycznych, łącznie z, z taką szansą na atak na maksima z przełomu marca i kwietnia, więc optymizm o poranku w Europie jest faktem. Drodzy Państwo, ale na co należy jeszcze zwrócić uwagę, ponieważ no, krajowe aktywa mają potencjał ku temu, żeby być kupowane z powodu wzrostów euro-dolara w ujęciu globalnym.
A to, że w piątek doszło do zamknięcia tygodnia na rynku euro-złotego głęboko poniżej poziomu cztery sześćdziesiąt, oznacza fundamentalną zmianę średnioterminowej perspektywy dla naszej krajowej waluty. Jako że spadek poniżej średniej dwusesyjnej zwykle jest odbierany niezwykle pozytywnie, to i w tym wypadku należy oczekiwać moim zdaniem wkrótce poziomu testów poziomu okolic cztery pięćdziesiąt, gdzie przebiega dolne ograniczenie prawie już dwuletniego kanału wzrostowego. A jako że w tym tygodniu ma być ogłoszone zatwierdzenie K P O dla naszego kraju, więc moim zdaniem rynek ewidentnie już pod to się pozycjonuje i zaczyna spekulować i być może przed, yy, środą, środą i czwartkiem, kiedy do Polski przyleci von der Leyen, kiedy ma być to ogłoszone, o, przyznanie Polsce K P O, już będziemy testować właśnie poziomy cztery pięćdziesiąt i dopiero wtedy poznamy, jaka jest faktycznie długoterminowa siła naszego krajowego podwórka, ponieważ przebicie na po-, poziomu cztery pięćdziesiąt naprawdę będzie oznaczało, że w tym wypadku, e, mamy do czynienia z pierwszymi długoterminowymi sygnałami do umocnienia krajowej waluty, czyli dopiero pokonanie cz-, poziomu cztery pięćdziesiąt będzie oznaczało, że siła krajowej waluty jest naprawdę duża, spora i mamy zachętę do tego, żeby wieścić w kolejnych miesiącach i kwartałach umocnienie aprecjacji krajowej waluty. Dlatego w tym tygodniu to, co się będzie działo, ma duże znaczenie i będzie miało naprawdę duże znaczenie. Natomiast no, wydarzenia ostatnich dni zachęcają do scenariuszy pro P L N. Kiedy zobaczymy na, e, indeks światowych walut Emerging Markets, to w tym wypadku także widzimy globalną presję na to, żeby te waluty były kupowane. Sprzężenie z odwróceniem tendencji na eurodolarze widać jak na dłoni, a to jest sygnał, że jeżeli eurodolar będzie kontynuował wzrosty, to waluty Emerging Markets, w tym złoty, będzie się umacnia, będą się umacniały, a jeżeli eurodolar zak-, zakręci, zawróci, to globalne przepływy będą jednak faworyzowały wtedy sprzedaż krajowej waluty. Moim zdaniem na chwilę obecną wyraźne jest, e, wyraźna jest przewaga scenariusza zakładającego umocnienie krajowej waluty, czyli umocnienie złotego także w perspektywie długoterminowej. Sam eurodolar oczywiście potwierdza opory w okolicach jeden zero osiem, gdzie mamy średnią kroczącą oczywiście do górne ograniczenie trzymiesięcznego kanału wzrostowego. Eurodolar naprawdę będzie musiał się teraz postarać, żeby pokonać te poziomy. W tym tygodniu, drodzy Państwo, pamiętamy, że mamy rynek pracy, dane z, o bardzo dużym znaczeniu także dla rynku walutowego, więc no jest idealny czas, żeby przetestować, ale dopiero po tych danych te opory, żeby w tym tygodniu wykonać korektę boczną, wyczekiwanie, ochłodzenie wskaźników i tak dalej, i tak dalej, co, co wynika z analizy technicznej. No i oczywiście będziemy także patrzeć patrzeć, co się będzie działo w okolicach jeden zero osiem, ponieważ pokonanie tego poziomu będzie oznaczało, że naprawdę mamy do czynienia z pewnego rodzaju wyciskaniem krótkich pozycji, z globalną presją na wyprz-, na, glob-, na dynamiczną wyprzedaż amerykańskiego dolara, ale moim zdaniem scenariusz jednak bazowy zakłada kontynuację pewnego rodzaju zatrzymania i dopiero dane z rynku pracy będą miały potencjał wybić rynek, bądź też oczywiście ruszyć w drugą stronę w zależności od tego, jaka będzie to publikacja. Jeżeli oczywiście amerykańskie obligacje będą kontynuowały tendencję spadkową na rentownościach, no to w takim wypadku będzie trzeba także założyć spadki na parach związanych z jenem. W tym wypadku widzimy budującą się konsolidację na Nowej Zelandii do jena, na euro do jena, ale, e, moim zdaniem warto szczególnie obserwować zachowanie dolar jena z powodu jego mocnej korelacji z zachowaniem oczywiście amerykańskich obligacji. Jednak w sytuacji, kiedy rentowności będą dalej spadać, to oczywiście wszystkie pary związane z jenem będą pod presją na to, żeby jena kupować. Dlatego zagrożeniem dla jena, dla tych wszystkich, którzy grają przeciwko jenowi, jest zachowanie amerykańskich obligacji w oczekiwaniu oczywiście na to, że amerykańskie, w amerykańskiej gospodarce inflacja osiągnie swoje apogeum, swój szczyt. I teraz przejdźmy do rynku surowcowego. Z powodu wzrostów ceny złota i oddalenia od wsparć tysiąc osiemset czterdzieści, jako że złoto rośnie, to jest bardzo prawdopodobne, że rynek także będzie zakładał spadki cen, e, będzie także zakładał spadki rentowności amerykańskich obligacji. Na razie rynek amerykańskich obligacji nie pracuje, więc dzisiejsze zachowanie ceny złota może nam dać sugestię, w którą stronę rentowności ruszą w dalszym kierunku, gdzie będziemy się poruszać. Natomiast poranne notowania ceny złota faworyzują i scenariusz osłabienia amerykańskiego dolara i oczywiście spadku rentowności amerykańskich obligacji. Wczoraj nie udało się osiągnąć porozumienia w sprawie, kolejn-, w sprawie embarga na import ropy naftowej z Rosji w strefie euro w Europie, ale sama taka zapowiedź wydźwignęła znowu ropę naftową na następne wyższe poziomy i atakujemy już opory wynikające z przebiegu górnego ograniczenia dwumiesięcznego kanału wzrostowego oraz z poziomów ekstremalnych pod koniec marca tego roku, więc strefa sto siedemnaście sto osiemnaście powinna być teraz kluczowa i niezwykle istotna Wydarzenia, które się będą działy w tym rejonie, będą miały duże znaczenie dla całego rynku i oczywiście, jako że jest to wskaźnik wyprzedzający inflację, inflację, także dla gospodarek na całym świecie. I na koniec kryptowaluty, ponieważ powrót Bitcoina nad poziom trzydziestu tysięcy dolarów po tym, jak kilkukrotnie pod koniec tego tygodnia, po, poprzedniego tygodnia testowaliśmy wsparcie dwadzieścia osiem tysięcy dolarów, moim zdaniem zaczyna wspierać popyt na ryzyko na indeksach giełdowych, więc zachowanie Bitcoina dzisiaj o poranku sprzyja temu, żebyśmy byli świadkami wkrótce po pierwsze wzrostowego odbicia na samej kryptowalucie, ale także na kontynuację wzrostów na indeksach giełdowych. A kiedy porównamy Bitcoina z Etherem, to widać jednoznacznie, że Bitcoin wygrywa, Ether jest słabszy, więc um, tak jakby inwestorzy na rynku kryptowalut um, decydowali się przede wszystkim na inwestycje w Bitcoina, a nie w inne kryptowaluty. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. Zachęcam oczywiście jutro, żeby wrócić na nasz kanał o osiemnastej trzydzieści będzie następne spotkanie Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. I oczywiście tych z Państwa, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji majowej, która właśnie teraz trwa, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail tutaj poniżej, a będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam, życzę stopy zwrotu dzisiaj i miłego słonecznego dnia.